Witajcie serdecznie, moi drodzy. Niestety, ostatni materiał z Phasmophobii spotkał się z drobnymi problemami technicznymi. Moja wina, zapomniałem włączyć dźwięku z gry. Dlatego wychodzę naprzeciw spragnionym i nagrywam dodatkowy odcinek, tym razem na Ridgeview, na który bardzo serdecznie zapraszam. Tym razem dźwięk jest, więc możemy udać się na deszczowe Ridgeview, gdzie czeka na nas Helen, Helen Kemper, zdjęcie ducha, kadzidło i zdarzenie paranormalne. Trochę szkoda mi tego poprzedniego odcinka, bo był naprawdę ciekawy. Zagrałem Graftona, <clears throat> a duch roamował mi po całym domu, całej chałupie. Był wszędzie, autentycznie, więc ten odcinek wznowiłem go, więc możecie go obejrzeć, no ale jest taki troszeczkę, powiedziałbym, creepy, bo nie słychać absolutnie nic z gry. Ale przejdźmy do rzeczy. Mamy kość. Bardzo szybciutko znaleziona. To lubię. Nie ma voodoo doll. Nie ma Ouija. Mamy hiding spot. Nie mamy korków. Czy mamy drugi hiding spot? What the fuck? Trochę nonsens, że mamy tu dwa hiding spoty. No ale oznacza to, że raczej innego już nie będziemy mieli. Nie ma lustra. Ouija. Yes. That was me? That was me, probably. What the fuck? Oh. Let's go. Trochę mniej strasznie. Duch nic nie robi. Nic się nie dzieje. Another one. Nice. Hello? Hello? Bardzo dziwne. Wszystko na swoim miejscu.
Cisza jak makiem zasiał. What the fuck? I know where the guitar is. Yes, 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 yes. I puknął w okno, ale obstawiam, że... Dobra, mamy go. To na pewno. Yes, nice. I rzucił... Ej, chyba puknął w okno, więc mogę... Szybciutko. What the fuck? Excuse me? O. <clears throat> Natychmiastowy ghost event, gdy tylko pojawiłem się w pokoju. Interesujące. Czyżby mieli być to oni? A dobra, na razie może wezmę docy. Sprawdzimy te fingery. Może oni, może tej, który za wszelką cenę próbuje nas stąd wypędzić i słyszę, że jest turbo aktywny generalnie. Ale tak jakby teraz... A nie, musiał rzucić czymś w łazience. Aha, szczoteczką. O. Where are you? Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? How old are you? Where are you? Where are you? Dots? How old are you? Where are you? No spirit box. Coś chyba znowu zostało.
Tu cię chyba nie ma, co? Misiu? Kolorowy. Give me a sign. Give me a... Dots? Dots bez Goryo. Pięknie. Cały czas słyszę, że coś tu rzuca. Takie pukanie dziwne. Takie pyk. Pyk. To znowu? Nie, czym ty... What the fuck? Czym żeś ty rzucił, mój drogi? Hello? Pewnie czymś. A tu jest coś? Czym mógł? Nie mógł. Czym rzuciłeś? Hello? Show yourself, you bitch. Show yourself, do something. Hello? Are you Oni? Które drzwi? No nie no. Fingerów to nie ma. Przepraszam, przecież my mamy E M F pięć. I am so stupid. Oni i Rajczu. Grubo. Grubo. Bardzo grubo nawet, bym powiedział. Teoretycznie obie opcje są możliwe. Dlatego bez smudge'a się tam nie ruszę. Tyle o ile o nim jeszcze ucieknę. Tak, Rajczu? Nie, dziękuję. No, thank you. Aparat? Maybe one more smudge? I maybe, maybe, maybe co? Maybe nothing. Gdzie jest sól? Dobra, ale najpierw wyłączmy te dotsy.
What the fuck? Gdzie się zrobił te kroki? Funny. You piece of shit. Próbujesz mnie tutaj zwabić, żebym zginął, tak? Not on my watch. Zdążyłem? Aj, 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 aj. Gdzie jest aparat? Oddawaj. Oddawaj. What the fuck? What the fuck? Okej. Nie zdążyłem. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Oh! What the fuck? To jest Wraith. Jak to może... Czy to jest możliwe? Czy ja coś... Of course it's Wraith! Ja zapomniałem... Nie spojrzałem, tutaj spojrzałem, tylko od razu mówię, dobra, na bank to jest... To na bank będzie... Oni. Tak szczerze mówiąc. Wraith. Hello. Knock, knock. Dobra, teraz musimy robić zdjęcia. Generalnie ja będę to robił w bardzo prosty sposób. Jeszcze raz zrobię. Nie. Nie trafiłem. Can you show yourself? Maybe? You piece of shit. Can you do something? Give me a sign. Mister Wraith? No. No dobra, no. Skoro to Wraith, to nie będziemy się szczypać. Ale nie, wezmę pilsy, żeby mnie nie zabiło w trakcie odpalania Summoning Circle'u. To byłoby... No, a miałem pięćdziesiąt, więc w zasadzie dwie świeczki. Mogłoby być grubo. A tego byśmy nie chcieli. Bada bing, bada boom. Pyk. One, two, three, four, four, five. Bye. Oh no, I can't see anything.
Bye. Smudge, smudge, smudge. Miałem tu, nie? Tu miałem? Tu miałem? Tak, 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 tak. Bye. Dwa obiektywy za jednym przysiadem. Yy, smudge i zdjęcie ducha. Piękna sprawa. Oh no. Dobra. Koniec. Tego dobrego. Stary, dobry Wraith. Czyli to, co... You piece of shit. To, co tygryski lubią najbardziej. Nie będę silił się na te dwa zdjęcia. I tak skopałem dwa. Perfect Game. Nie tym razem. Ale prawie dałem się zrobić w bambububuko. I gdybym nie sprawdził tej soli, tylko w zasadzie od razu zrobił hunta, to powiedziałbym, że to oni. Że to musieli być oni. No bo nie byliby szyb-, nie mają, nie, oni nie mają szybkości Raiju, nie? Więc są raczej, mają raczej szybkość, e, taką pospolitą dosyć, no. Wraith, Wraith ma podobną prawdopodobnie. Znaczy na pewno. G G trzysta dwadzieścia dolków.
Back. There's some jobs ready for you.
E, dosyć spokojny review. Wszyscy takie lubimy i wszyscy takich pięknych, spokojnych spraw też potrzebujemy. Moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Zapraszam oczywiście standardowo na Twitcha i Discorda. Zbliża się Q and A z okazji dwustu subskrypcji na YouTubie, bo pewnie mam myślę, że dobijemy do tej liczby. Na Discordzie jest stworzony odpowiedni kanał, na którym można pisać pytania do Q and A, więc serdecznie zapraszam. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.